Starczy, mamo, serio.
Spokojnie.
Tryd.
Loki!
Tak się cieszę, że żyjecie. Nawet nie macie pojęcia. I przykro mi. Thor był... On się starał, wiecie? Szkoda, że nie mogłem mu pomóc. Nic nie ukoi waszego bólu. Ale może teraz, bez Odyna, będzie wam lżej.
Zdecydowanie tak.
Loki! To był zaszczyt walczyć u boku giganta. Zapamiętaj.
Zostajesz w Midgardzie?
Jakiś czas. Potem muszę coś odnaleźć.
Ja pomogę Hildiswiniemu ściągnąć resztę Asgardczyków do Vanaheimu. Muszą stanąć na nogi.
Oby to był dla nich nowy początek. Dla was też. I mam nadzieję, że znajdziesz to, czego szukasz, Tryd. Powodzenia.
Trzymaj się, Loki.
Bądź zdrów. Twoje bronie nie ucierpiały podczas walki?
Chyba nie. Może trochę się wyszczerbiły.
Cóż, później się im przyjrzymy.
Ech, chyba nie trzeba.
Nonsens. Tarczowniczka musi dbać o swój sprzęt. Sigrun dałaby ci popalić, gdybyś zjawiła się z tępą bronią.
Sigrun? Mówisz?
Ja na pewno bym dała.
W to nie wątpię.
Ha, Hugin też ocalał. To dobrze.
A, i jeśli możesz, zanieś to drewno do namiotu.
Skjoldr?
Loki! Hej! Dobrze, że mnie nie zapomniałeś przez ten uraz głowy. Bo dostałeś w głowę, nie? Wszystko mi się trochę rozmywa. Może to był ktoś inny? Tak czy siak, stary, naprawdę dobrze cię widzieć.
Ciebie też. Chyba nie narzekasz na nudę.
Wiesz, cieszę się, że mogę pomóc. Już prawie wszyscy mają posłania, a wilk twojej koleżanki pomaga nam w polowaniu. Jedzenia powinno starczyć dla wszystkich.
Bez jaj.
Bez jaj. I słuchaj, dziękuję za wszystko. Nie byłoby tu nas, gdyby nie ty i twoi przyjaciele.
Nie ma o czym mówić. Szkoda tylko, że nie uratowaliśmy więcej osób.
Loki, dobrze się spisałeś.
Dzięki, Skjoldr. Uważaj na siebie.
Hej, przecież mnie znasz.
Widział ktoś jakieś wolne koce? Może i śniegi topnieją, ale w nocy i tak będzie pieruńsko zimno. Zróbmy zapas drewna, ogniska mogą wygasnąć.
O, tu jesteś! I jeszcze zdrowie młodego! Skol!
Zdrowie!
Skol! Nie byłoby nas tu, gdyby nie ty i poświęcenie Frejra.
To prawda.
Właśnie wymienialiśmy się historiami o Frejrze.
Tak, tak. Na czym to ja... No tak. Spodziewałem się spotkać tego wielkiego wojownika, stratega i urodzonego przywódcę. Sława go wyprzedzała, lecz on sam okazał się mm, zupełnie inny. Ale przekonał mnie do siebie. Był tak niesamowicie życzliwy.
Nie przeszkadzało też, że był przystojny.
Był, prawda? I niezwykle czarujący.
Dość już, bo zaraz znowu się przez was rozpłaczę.
Przepraszam. Muszę znaleźć ojca.
Uważaj na siebie! A pamiętacie, jak stary Skidbladnir stanął w płomieniach? <laughs>
<laughs> Jeśli mnie pamięć nie myli, to właśnie ty go podpaliłaś.
No, przecież nie z rozmysłem. Skąd miałam wiedzieć, że był taki łatwopalny?
Nie był! Szpanowałaś tymi swoimi magicznymi wrzaskami i wszędzie latały iskry.
<laughs> Tak było, no tak było. <laughs> Szefuncio nieźle się wpienił.
Dobrze widzieć cię na nogach.
Frejo
Sam dokonał wyboru. Nie mogłam go tego pozbawić.
ocalił nas. Nigdy tego nie zapomnę.
Odebrano mi dawną rodzinę kawałek po kawałku. Ale teraz znajduję pocieszenie w nowej. Twoja matka miała rację. Dorosłeś w końcu do tego łuku. Stałeś się dzielnym wojownikiem. Ale co najważniejsze, wciąż masz dobre serce. Nic przez co przeszedłeś tego nie zmieniło. Jestem z ciebie bardzo dumna, Atreusie.
Dziękuję. Za wszystko. Muszę znaleźć ojca.
Idź.
Atreusie! Napędziłeś nam stracha.
Dobrze ci widzieć, Mimirze. Słuchaj, chcę podziękować.
Ho, ho, w końcu jestem najmądrzejszym człowiekiem świata.
Nie chodzi tylko o to.
Słuchałeś mnie, byłeś dla mnie mentorem, a czasami nawet, cóż, nawet drugim ojcem.
Chłopcze.
Chwila, muszę to powiedzieć. Jestem ci taki wdzięczny.
Ha. Też cię kocham, braciszku.
Do zobaczenia.
Dobrze cię znowu widzieć, Atreusie.
Ciebie też, Hildiswini.
Ponoć wybierasz się z asami do Vanaheimu.
To prawda.
Ha, nie sądziłem, że dożyję czasów, gdy Wanowie i Asowie się pogodzą.
Chyba zamieniasz się w optymistę.
Być może.
Zgodziliśmy się ich przyjąć, ale początki pewnie nie będą łatwe.
Cóż, byle się nie poddawać.
Brak wrogości to już coś.
I całkiem tu przyjemnie, co? Nie tak głośno. Nic nam nie będzie. Dobrze się spisałeś, mały. Jestem z ciebie dumna. Może znajdziemy ci jakieś smakołyki?
Dobrze. Moja kolej.
A kto to idzie? <laughs> Tak, znamy go.
Może kiedyś uda mi się cię zaskoczyć.
Hm? Już to zrobiłeś.
Byłeś w dobrych rękach. Dzięki za ratunek.
Uznałam, że lepiej będzie, jeśli sama napiszę zakończenie. Ciągle nie powiedziałeś ojcu, co?
O czym nie powiedziałem?
No weź. O wizjach gigantów już to widziałam. Rozumiem.
Wszystko wokół mówi mi, że muszę to zrobić. Ale to jest... Nie mogę znaleźć słów.
Chodź ze mną. Chcę ci pokazać coś ważnego. Tobie także.
Ja nie chcę przeszkadzać.
To dotyczy was obu.
Synu, dobrze, że nic ci nie jest.
I tobie też, ojcze. To jak się kończy ta historia?
Co?
Przed Ragnarokiem. Obiecałeś ją dokończyć, jeśli usnę.
Hmm. Kiedy śmierć przybyła, spytała starca, dlaczego ją wezwał. Widząc ją przed sobą, starzec nagle zmienił zdanie co do swojej prośby. Po krótkiej chwili spytał śmierć, czy nie pomoże mu podnieść drewna, by mógł pójść dalej.
Nie był gotów umrzeć.
Pragnął żyć dalej.
Całkiem sporo tu dymu.
Hmm. Po zniszczeniu Asgardu jego szczątki rozsiały się po reszcie światów. Mogą wciąż być przy nich Einherjerzy. Ale nie po to was tu zabrałam.
Mama? Mój ołtarz w Jotunheimie. Ona go zniszczyła. Byśmy nie znali naszego losu.
Obraliśmy własną drogę dzięki niej.
Postąpiła wbrew swoim. Wbrew nam. By cię chronić. Nie otworzy się. Przykro mi.
Ojcze, ja muszę z tobą porozmawiać. Gdzieś są inni giganci i muszę ich znaleźć. Chyba wiem, gdzie szukać, ale to tylko mój obowiązek. Muszę zrobić to sam. Nie, nie chcę robić tego sam, ale... Ale muszę. Trudno to wyjaśnić.
Czujesz strach.
Tak.
Zatem musisz zrobić to sam.
Jak mnie uczyłeś. Tak.
Dziś ocaliły nas tylko twoje wybory. Komu ufać? Z kim się przyjaźnić? Synu, jesteś gotów.
Pamiętaj o umowie.
Loki odejdzie. Atreus zostanie ze mną.
Opiekuj się nim. Do dzieła. No tak, trochę tak, ale to nic.
Tak.
Twoja kulka?
Tak. Teraz jest. Jesteś sam.
Dziękuję. Też będę tęsknił. Niedługo wrócę. Słowo. Dzięki.
Co tam zobaczyłeś, bracie?
Drogę, której nigdy nie znałem.
Co teraz?
Przede mną dużo pracy. Czas na odbudowę. Przyłączycie się?
Ano.
Zajmiemy się tym. Razem.
A, Frejo, powinniśmy pomówić o Gnie.
Nie musimy o niej rozmawiać. Musimy ją znaleźć.
Ale Odyn wybrał ją na nową królową Walkirii, boginię Wanów, twoją przyjaciółkę.
Gna od dawna jest wierna Asgardowi i od dawna się nie przyjaźnimy.
Dlaczego?
Dokonałam wyboru, którego nie poparła. Nienawidzi mnie, Kratosie. Będą z nią problemy. Chyba powinniśmy znaleźć ją pierwsi.
Jeszcze toast za naszego siłacza! Gol!
Skol!
Po kilkadziesiąt osób na obóz. Rzecz jasna, nie rozdzielimy rodzin.
Trzymaj się, Kratosie.
Dziękujemy. Doceniam to. Przyniesiemy jak najwięcej zapasów, ale to wciąż niewiele.
Tym się nie martw. Kto tylko może, poszuka więcej. Asowie oraz Wanowie.
Razem.
Generale, pani Frejo, Mimirze. Pani.
Tarczowniczki.
Blesadur. Znalazłaś już tę zdrajczynię Gnę, Frejo?
Nie teraz. Wkrótce.
Wulgarne parodie moich ballad. Kompletnie obleśne. Ech, a teraz żałuję, że już ich nie pamiętam.
Ale miałem z nim papierkowej roboty. Na skargi na niego miałem osobną skrzynię. I to dużą.
Pokazałam mu z dwadzieścia sposobów kucia na zimno. A on raz pokazał mi, jak nieco łatwiej naciągać drut. I od tamtego czasu nazywał mnie swoją uczennicą.
Dupek był z niego. Będzie go brakowało.
Hej, dotarliście! Zaraz będziemy go żegnać.
Niewielu mogę nazwać przyjaciółmi, ale ty byłeś jednym z nich.
Zawsze miałem cię za najdurniejszego gościa. Nie spodziewałem się, że będziesz też najdzielniejszy.
Świat bez ciebie nie będzie już tak jasny.
Zabierzemy go do Piasków Sfert. To yy, na mokradłach koło promu. Tam na was zaczekamy.
Cholera.
Coś nie tak?
Powinnam się przebrać, uszyć coś żałobnego. Źle się ubraliśmy.
To nic. Krasnoludy nie oczekują odświętnych strojów na pogrzebach.
Brok też miałby to gdzieś.
Być może.
Chociaż ciekawe, jak moja szyja wyglądałaby z odrobiną biżuterii. A może bym sobie wplótł w brodę trochę złotych nici? Dodałoby mi to uroku? E?
Co ty pleciesz?
Tam są, bracie.
No jacha, że przyjdzie, to jego braciak.
Oby. Od takiej straty można się posypać. Jesteś. Możemy zaczynać.
Kocham cię, Brok.
Sindri, Brok był...
Dziura
Co?
powiększa się, kiedy z niej ubywa.